Cześć, siemano, z tej strony ja, Edzzi, jestem na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, jesteśmy na już chyba siódmym odcinku z naszej serii Minecraft 1.17. Dzisiaj zajmiemy się ogarnięciem jakiejś, no już podstawowej norki, oto w tamtej górze za mną. No i cóż, no, mordy. No i cóż, mordy, zostawcie subskrypcję na moim kanale, jeżeli po prostu lubicie te filmy. Zostawcie też łapeczkę w górę. No, żeby po prostu się fajnie oglądało wam i mi, bo... No i napiszcie w komentarzach, czy chcecie ogólnie taki montaż, jak był w poprzednim odcinku i w tym też będzie, no. Piszcie, piszcie, bo tak na serio teraz trochę pomontowałem sobie. I jak se trochę pomontowałem, to powiem wam, że tak fajnie mi się zrobiło. No i cóż, no, chyba możemy lecieć z odcinkiem. I ogólnie tak, mamy świnki tam i tam. Niestety ziemniaków ja tu niezbyt mam. No, ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj się zajmiemy właśnie już, rozpoczniemy budowę tego domku. I ogólnie tak, mordy, to jest bekowa. Mending i mending. Co jest, mordy, XD, ja w ogóle normalnie tak, żebym się śmiać zaczął, jak to zobaczyłem. Masakra, mordy. Patrzcie w ogóle, ile enchantów, ja już tu w ogóle książki także zaenchantowałem, mam 4 staki obsydianu. Przydadzą się na pewno na coś. No. Co dalej, co dalej? Tak, dobra, mamy tu drewno, to idzie na tradowanie się z Fletcherami. A drewno, tak. A wybudujemy sobie w środku z brzozy i z oak, czyli z tych dwóch drewien, ale one też idą na tradowanie się na razie, a więc niestety musimy iść sobie nazbierać troszkę, może drewna bym poszedł sobie nazbierać jeszcze. Dobra, a to sobie odłożę tu do tradowania. No, dobra. Wiecie co? Możemy się chwilę potradować.
Jeżeli mogą. Oczywiście. No to. Chodź tu. Fletcher. Fletcher. Dobra. Się ulepsza. O, ulepszył się. Dobra, to wiecie co? Wezmę ten, to przerobię jeszcze i się potraduję. O, dobra. I halo, halo, FPS-y, Minecraft, co się dzieje? Dobra. No jest git z wszystkim, z FPS-ami. To ty, ten drogi. Dobra. I idziemy sobie kupić mending. Już to jest tu. Dobra. Dawaj mending, mordo. Kupię od ciebie tę latarnię, wiesz? A tu mi już klątwę dał, no niestety, no. Stwierdził, że miarka się przebrała. Okej. Dobra. Dobra. I mending nałożymy sobie na mój mieczyk. Tylko żeby nie stać, to właśnie. W tym jest problem. Dobra. W takim razie ta siekierka jest też w ogóle dziadowa. Czekajcie. Efficiency 4, Unbreaking 3. I zdejmiemy seta sobie. I wezmę to, wbijemy sobie trochę levela i się, no wiecie, i się potradujemy z nimi. Aha, bo ty już nie możesz, a ten drugi Fletcher? Jest ten bogaty Fletcher. Znaczy ten, co tak. Dobra, szósty level. I lecimy. Ja może sobie zmniejszę render distance. O, może będzie lepiej. Dobra. No, jest dobra. I teraz sobie musimy połączyć to z tym. No to 7 leveli aż kosztuje. A naprawa tego ile kosztuje? Bo jak coś, to ja robię nową siekierę. Wiecie co, zrobimy sobie nową siekierę. Ja nie będę na to wydawał. Ja tu śpię, mordo. Dobra, mordy. Nowa siekiera. Potraduję się z tym chyba węgla budami. Będzie git. Dobra. Mam tu węgiel jakiś. Czy mam tu węgiel? Jest trochę węgla, dobra. Tu jest tak węgla. Dobra. Dałeś level, to się cieszę. I na mending jeszcze 3. 3 levela jeszcze muszę zbierać. Jak ja to ci mam zebrać? Jak ten Fletcher, on to nie, no, chodźcie przerabiać ten temy wszyscy. Fletcherowie święci. Nie, no dobra, nie będziemy falsyfikować. Dobra. Fletcherowie wszyscy nie chcą. Nie chcą pracować, widzicie, no. Nie chcą pracować, no. Na całe szczęście ja się przygotowałem.
By węgla nazbierałem. I mending, dobra. No ta siekierka to do choboka może iść. Dobra. No i jeszcze nam zeszło na ogarnianie siekiery. Dokładnie ile? 6 minut. Znaczy dobra, to przepraszam, nie aż 6. No, dobra. Idziemy sobie nazbierać w takim razie trochę drewna. Tu pójdziemy, bo tam już drewna nie ma. Oj, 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 przez tą trawę też trochę na tych snapshotach laguje. Powiem wam, że chyba będzie trzeba zrezygnować.
Co jest? Co jest?
Nie no, dobra. No co wy tam robicie? On się ma swajczyć, żebym bedomenu nie dostał. Kurde. Musimy lecieć po mleko szybko. Dobra, tam jest krowa. GG. Dobra, szybko. Uwaga. Woda. Woda. Duwa. Z tobą tak samo, mordo. Deduwa. Dobra. I nasza baza będzie się znajdowała gdzieś tam. A więc zjedzmy sobie może pork chopy. Dobra. I nasza baza będzie wejście gdzieś tam. O, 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 o. Czy za wysoko? Czy tu robimy wejście? Czekajcie, zaraz zobaczę. Nie no, tu będzie ewidentnie lepiej, bo tam możemy jakieś drugie piętro zrobić czy coś. No, a więc tu jest ewidentnie lepiej, a więc to możemy sobie zakryć. Dobra.
Okej, drzwi sobie zrobimy, oakowe drzwi. A więc tak. Widzę, że craftingu nie wziąłem. Dobra. A, i przenośnego łóżka sobie nie wziąłem. Dobra, to lecimy po przenośne łóżko. Dobra. Przenośne łóżko. A gdzie ja zostawiłem w ogóle to przenośne łóżko? Przenośne łóżko, przenośne łóżko, przenośne. Przenośne, przenośne, przenośne łóżko. Gdzie ono jest? Co ja z nim zrobiłem? Ja w piecu spaliłem, czy co? O, tu jest, dobra. To było, jak widzicie, w poprzednim odcinku. Ale trzeba wbić 30 level. A znowu za niedługo, bo trzeba się jeszcze trochę wyenchantować. Ten miecz polepszyć na pewno. Na Sharpnessa może piątkę. Czekajcie, tu. Kurde, ja nie umiem parkurów skakać. Dobra. Drzwi. W takim razie drzwi. Dobra, doors. Pyk, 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 pyk. I robimy sobie takie przejście. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, potegujemy to do góry. Dobra. I teraz tak. Pewno chciałbym zrobić rozejścia w tą stronę i w tą stronę. I w tą stronę też oczywiście. Tam byśmy zrobili może jakiś pokój albo jakieś wyjście tam do góry, bo ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, a pewnie nie wiecie, bo ja sobie to sam planowałem. Tu postawimy sobie jakąś taką chałupkę. I tu dookoła. I tu jest fajnie, też wam powiem. Tu też jest fajnie, ale tu coś innego wybudujemy może. Tu wybudujemy może jakąś taką oazę po spokoju, czy coś takiego. A tu, jak sobie tu będzie ta chałupka, to tu będą fale, tu będzie pole uprawne, takie wielkie pole uprawne. Weźmiemy sobie, zrobimy chyba na to netherytową motykę, mordy, bo... Dobra, czekajcie. Na łóżko sobie zeskoczę. Ty, nie odbiło mnie, znaczy uderzyło mnie, nie, bo będzie odbiło. Dobra, w takim razie się skopimy. I tu zrobimy sobie może sypialnię, wiecie? Tu taką sypialnię byśmy sobie walnęli. Czy ja mam tu pochodnie? Jasne, że mam, bo wczoraj sobie kopałem i zapomniałem sobie opróżnić pochodni. No nie no, w sumie będę nosił pochodnie w razie co.
Dobra. W takim razie tu by była sypialnia jakaś. Była jakaś sypialnia w sumie. Tylko by fajnie to trzeba było jakoś udekorować. I wiecie, ogólnie. Dobra. Okej. Odcinek trwa 15 minut już. Już 15 minut. O, Edzzi Plays Elo. Napiszę. Dobra. Dobra, na 3 możemy zrobić. I to tu, czekajcie, to ma 4. Spoko, czyli tu 3, to też na 4 byśmy sobie walnęli. <clears throat> No ale też ogólnie myślę, że jak jest taki większy ekwipunek, to wy wszystko też lepiej widzicie. Bo ogólnie ja taki sobie zostawiłem, bo wczoraj robiłem sobie reinstalację Minecrafta chyba. Wczoraj? Nie, ostatnio to robiłem. No i taki sobie zostawiłem. Dobra. 4. I tu w takim razie sobie jeszcze rozkopmy. Na 5 w sumie może być ten pokój, bo i tak będą logi. Nie wiem, czy już się noc przypadkiem nie zrobiła. Właśnie, idziemy spać szybciutko. Dobra. I w sumie tak. Teraz polecam logi na... Czekajcie, nie, bo to jest za małe jeszcze na chwilę. Dobra, ale jak już to poszerzymy, to polecam logi. I jak to będzie wyglądać, bo tu zrobimy takie jakby też nasze ubranie, taką możemy szafę sobie tu też odwalić, bo to w sumie będzie w końcu nasz pokój. Dobra, 4, 2, 3 i nie wiem, czy tu też robimy? No wiecie co, chyba zrobimy. Dobra. A tu na środku zrobimy takie rzeczy, które lubiłem często robić. Jak podłoga jest z brzozy, to bierzemy sobie tą brzozę, robimy z niej slaby i robimy coś takiego. O, patrzcie. Tak. A w sumie czekajcie, bo tu... Nie, dobrze, dobrze. Tak. Tak. I tak. I takie coś, i tak sobie gracz idzie. No. Dobra. Co dalej? Ściany. Wiecie co? Bo tak mi się to sprusowe drewno podoba. Wiecie co? Pójdźmy po nie. Dobra, lecimy. Na pewno ogólnie to już będzie wycięte, jak tu idę pewnie. No ale dobra, mogę chwilę sobie pogadać w sobie, bo czemu nie? Dobra, kurczaków nie będę na razie rozmnażał. Czekajcie, chcę sobie zobaczyć, która jest godzina. Dobra, mamy jeszcze chwilę czasu. Okej.
Leci! <laughs> XD to tam wpadło. Dobra. Wypadły. Będziemy potem kury zabijać, jak coś, spokojnie. Wiecie, to była moja pierwsza siekiera ogólnie. Dobra, wyjdźmy sobie tędy, bo w sumie robimy okrężną drogę, jak coś tak, no bo w sumie tu też jest przejście górą. No, ale dobra. Ja nie mam tych liści, tych takich, a dodawałem. Jestem pewien, że to dodawałem do tekstur paka, mordy. Dobra. Dobra. Spruce. Pyk. I robimy sprusowe ściany. Ej, no to to się komponuje idealnie. Tu możemy nawet w tej ścianie jakąś szafę odwalić. No to nie jest głupi pomysł, żeby tu sobie taką szafę zrobić w ścianę, nie tu, o. Dobra, pomyślimy, pomyślimy jeszcze, na pewno pomyślimy. Nie zgubię go sobie nazwałem tak jak... Nie wiem, czy znacie Nolifa, Sandra. Pomyślałem, że sobie nazwę tak jak Sandra od Nolifa, ten kilof. A więc już wam od razu mówię, żeby nie było potem różnych niedomówień, tak jak na ostatnim live'ie. No ale dobra. Okej. Ogólnie w linkach w opisie macie trzy live'y. Trzy live'y, które będą odbywały się przed świętami, znaczy w sumie jeden w Wigilię już. Jeden to jest oczekiwanie do Wigilii, drugi jest za 2 dni święta, znaczy za 3 dni święta, znaczy ogólnie tak, jest za 3 dni święta, za 2 dni święta i live oczekujemy grając w Minecraft, oczekujemy na Wigilię grając w Minecraft. No, a więc no, możecie sobie tam wejść i zaplanować, no, żebyście sobie ustawili przypomnienie, kliknijcie sobie po prostu przypomnienie, a jeżeli chcecie, żeby, no właśnie, znaczy, a jeżeli chcecie, no a właśnie dlatego, że, no, żeby wam wysłało, no a jeżeli chcecie, no to przypominam, subskrypcja to wam też powinno bardzo, bardzo wysłać, tak, to też wam powinno wysłać.
No komentarz możecie napisać pod tym, czy już zategowaliście sobie to. No i zostawcie łapkę w górę. Dobra. Okej. Aha, no bo tak. Dobra, już. Dobra, już FPS powinny wrócić do normy. Dobra. Pyk. Pyk, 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 pyk. A sufit chyba ze zwykłego zrobimy. No, chyba tak. Dobra, robimy sufit w takim razie. Okej. I to zrobimy sobie ten pokój i myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo to ja chciałem sobie, żebyście zobaczyli, jak ja to robię, a teraz po odcinku ja myślę, że się tym zajmę. No. Dobra. Ogólnie tą serię mi się tak fajnie nagrywa, powiem wam. Miałem niechęć do tej serii, powiem wam. Miałem, ale tak stwierdziłem, że singla to tak teraz se ponagrywam, bo w sumie na live'y też jest to takie, wiecie, że nie muszę tam nic, wiecie. No wiecie, to mi też nie obciąża internetu, bo nie gram na serwerze ani nic, no więc no. Na plus, no ale ja tam, wiecie, ja to mogę sobie pograć na serwerach, mi to problemu nie robi. Dobra, wnieśmy sobie to łóżko w takim razie do naszej sypialni, bo będziemy tu mieli dwa niebieskie może. W sumie to nie jest dobry, to nie jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł. Dobra, zjedzmy sobie cooked pork chopa i dokończmy jeszcze tutaj te ściany, żeby to już tak lepiej wyglądało tu, żeby, wiecie, jak wchodzimy, to żeby nie wszystkie ściany były burę. Tak powiem. Dobra. Trzy. Dobra. No i pięknie. Pierwszy pokój w naszym domku mamy, znaczy w naszej dziurze. Teraz możemy sobie zrobić schody. Już w sumie też. Schody, no dobra, tyle schodów powinno starczyć. I robimy sobie zejście, znaczy zejście, wejście. Wejście, nie zejście, dobra. Najlepiej chyba to od góry zacząć robić. Żeby się nie pomylić, żeby wszystko dobrze się... Dobra, czekajcie, muszę tu wskoczyć i zacząć stawiać schody. Dobra, bo musimy to zacząć robić jeszcze, wiecie jak. Dobra. I dobra. Trzy, dobra. I teraz schodek. Kamienne schodki. Siup, siup.
Ojej. Kamienne schodki. Siup, siup. Kamienne schodki. Siup, siup. Pyk, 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 pyk. I pyk, nie tak. Dobra, wkopię się tu, będzie łatwiej. Dobra. Dobra, i teraz tak. To drzewo tu przeszkadza, więc je sobie zetnijmy. I mamy oto takie wejście do domku. Możemy tu sobie nawet w sumie ścieżkę zrobić. Patrzcie, taka ścieżka tu będzie. No i teraz to będzie trzeba to połączyć z wioską, tą ścieżką. No i cóż, dobra, prześpijmy się i ja będę kończył ten odcinek. 26 minut z tego, co tak wiem, no to teraz, to znaczy, bo niedawno film montowałem, stałem chyba 30 minut, wyszło mi 18, a więc no. Zrobiłem timelapsy, zrobiłem cięcia, powycinałem nudne momenty. No. No więc cóż, kurde, misiek. Mam takiego miśka, dostałem, bo wczoraj miałem urodziny mordki takie, więc no, wiecie, no. Jeżeli to wiecie, to czy to nie wiecie, że miałem wczoraj urodziny, no bo ja wam nie mówię, kiedy mam urodziny. No, ale wczoraj miałem urodziny. No i dostałem takiego miśka, zleciał mi właśnie z mikrofonu, bo sobie posadziłem go na mikrofon. No ale cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Nie, subskrybujcie z dzwoneczkiem, lajkujcie. No i piszcie w komentarzach, czy chcecie, znaczy piszcie w komentarzach, czy już zostawiliście sobie przypomnienie o live'ach z poniedziałku, z wtorku i z czwartku. Więc nie tego, tylko przed świętami. Znaczy w sumie czwartek to już jest Wigilia, więc nie przed świętami, bo to tak na serio, znaczy nie no, bo rano to jest przed świętami w sumie. No a więc cóż, no. Ja wam dziękuję, trzymajcie się, zostawcie to powiadomienie sobie, to i siemka. Nara!